Jesteśmy na pierwszym dziedzińcu. Tutaj, jak pamiętacie, jak wchodziliśmy, to było bardzo dużo ludzi. No a teraz już jest ich znacznie mniej. Długo byliśmy tutaj, kilka godzin spędziliśmy na terenie zamku. Już zaczynają włączać światła. No za chwilę będzie zmrok. A tu mamy stare mury.
这个黄光让我觉得很温暖。
No i tą bramą wchodziliśmy i tą bramą wychodzimy z terenu zamku. Teraz możemy popatrzeć sobie jeszcze na tych żołnierzy pilnujących tutaj pana prezydenta i zamek. Nie mieliśmy okazji ich wcześniej zobaczyć z bliska, to chociaż teraz popatrzymy sobie na nich. O, i ta latarnia, która tam jest na środku placu, już jest włączona. Tutaj o godzinie dwunastej było bardzo dużo ludzi, którzy oglądali zmianę warty.
Tutaj mamy też piękną bramę. A my powoli będziemy teraz już schodzili w dół do mostu Karola.
Ten pawilonek patří k zahradě, která je samozřejmě.
No i popatrzmy sobie jeszcze na cały ten plac, zamek. No i tu już powoli idziemy w kierunku mostu Karola. Zobaczcie tutaj, ile schodów mamy do pokonania w dół.
A tutaj takie cherubinki z gołymi dupkami są. O, jakie fajne. No zobaczcie. Takie mają fajne gołe dupki. Takie fajniutkie.
Moi drodzy, no to schodzimy po schodach w dół w kierunku mostu Karola. No i teraz, czy lepiej jest wchodzić do góry, czy schodzić na dół? Takie odwieczne pytanie. A jakie tu piękne bombki mamy. O, zobaczcie. Mikołaja mamy. Szampany, misie, pawie. I tu mamy dziadka do orzechów. A tu jakie piękne aniołki.
Do you want to get any dessert? Apfelstrudel, chocolate cake, lemon cake? No?
Nie, dziękujemy.
Okay.
Moi drodzy, a tutaj w takim klimatycznym lokalu zjedliśmy obiad. Zeszliśmy sobie z zamku na Hradczanach. A w zasadzie można powiedzieć, że to jest taka galeria. Tutaj można sobie coś ewentualnie kupić. Są stare telewizory, choinka. No taki piękny, klimatyczny lokal w formie takiej galerii. Zobaczcie nawet na te stołki. Każdy stołek jest inny. A te sanki, o, jako dziecko to ja też na takich sankach jeździłem.
Stará paní.
Zobaczcie, tutaj nawet mamy narty. O, no.
A pak najednou tam soused při silnici.
Pamiętam, że moja mama miała takie narty z takimi wiąza- wiązaniami.
Říkal, a on říkal starý, taky takový mladý kluk, ale jako šikovný.
Jeździła na takich nartach. Gdzieś tam jeszcze na strychu było.
On začal chlastat.
Takie, były takie narty. Tu mamy takie piękne portrety jakieś rodzinne.
A já jsem měla problémy s pusou.
No naprawdę, lokal z klimatem, z niesamowitym klimatem.
Tohle Říkala, teď jenom jedna věc, teď jsem tam zalezla do jednoho jako baráku, který se rekonstruoval.
No tutaj mamy jakąś rezerwację teraz.
A teď jsem tam viděla tři chlapy, jak tam plnějí a motají klobásky, jakože je budou hodit.
Tu mamy samowar. O, magnetofon nawet jest, kaseciak. O, o, tu jakiś jednooki. A tutaj mamy młynek do kawy.
A já jsem se takhle, jsem na to koukala a teď tam vrazila do ruky toho panáka.
Super.
A jak jsem nejedla, tak mi vrazil jednou, a já jsem z toho byla úplně tak jako štaj.
Buty sobie można kupić nawet. Tutaj też mamy jakieś zdjęcie takie rodzinne.
A druhý den ráno jsem měla A nešla jsem, <laughs> nešla jsem.
A tu jest krajalnica do chleba.
Nešla jsem. Přišla jsem domů někdy o půlnoci.
Tutaj mamy toaletę męską. O, tu jest toaleta damska. Zobaczcie, tutaj mamy różnego rodzaju żelazka.
No, ale tutaj mamy też taki yy, do parzenia kawy, ekspres. No, coś pięknego. Dziękujemy, do widzenia, bye bye. O, a tu piliśmy taką becherowkę. O, super becherowka była. Tu jeszcze mamy jakieś takie przyprawy. Piękny lokal. Także idziemy. Dziękujemy, bye bye. Bye. O Jezusicku. Wysokie progi. Bistrot, tak? Bistrot Cafe. Fajna, klimatyczna restauracja, kawiarnia. No i zobaczcie, tutaj są schody i tymi schodami idzie się tam na zamek. A myśmy tutaj byli, o, staroczeska kawiarnia. No, polecamy. Ulica Mała Strana, Praha jeden, sto dziewięćdziesiąt sześć. Pięknie. No a teraz tu idziemy w dół, już w kierunku mostu Karola. Zeszliśmy troszeczkę niżej i tutaj mamy też coś ciekawego. Co to jest? Ojej. Welcome to. A tu czaszki mamy. O Jezusicku. Co to jest? A, to jakiś pub jest. Pub. Pub taki fajny. A tu jakie mamy piękne drzwi. Piękna brama. No, ma to klimacik teraz ta Praga. Tutaj pięknie przystrojony ten dom. Jesteśmy teraz na ulicy Tchonuskowej, tak? Tchonuskowa. A teraz skręcimy w ulicę Zamecką i idziemy do mostu Karola. No, pięknie podświetlony teraz tutaj ten rejon Pragi. Naprawdę jest klimacik. Popatrzmy tutaj na tą fasadę tego budynku. Tutaj mamy S-graffiti chyba między jednym a drugim piętrem i tam pod samym dachem tak samo. No, pięknie to wygląda. O, jak tutaj ładnie podświetlony jest ten kościół.
Ulica Nerudowa, Mała Strana, Praha. O, korpus dyplomatyczny jechał z przodu samochód z jakimiś flagami. Nie wiem, co to za flagi były, nie zwróciłem uwagi, ale trzy takie piękne limuzyny przejeżdżały. Tu jeszcze popatrzmy na tą piękną kamienicę. Znowu. O, to coś może na zamku było, bo następna limuzyna z flagą jechała. Może było jakieś spotkanie prezydenta z jakimiś dygnitarzami z innych państw i dlatego tyle pojazdów korpusu dyplomatycznego teraz zjeżdża ze wzgórza zamkowego. O, przejdę tutaj w te podcienia, bo takie ładne są. No, coś pięknego. Coś pięknego. I tutaj znowu mamy przepiękne drzwi. Tu jakaś piwnica zabezpieczona. A jakie tam piękne malowidła na tych ścianach. Przepięknie. No te, te podcienia są tutaj przy... O kurczę, znowu jakieś schody były. A tutaj mamy obrazy. Piękne te kamieniczki tutaj, te lokale. Lokale. Tutaj jacyś sportowcy bywają. A tutaj mamy Mikołaja. O, i on kręci głową. Cześć, Mikołaj! Cześć! Cześć, Mikołaj. Follow me on Instagram. Tak jest.
No, fajne. A tu ciepełko. O, ciepełko, można siąść sobie. Tu mamy kocyk. I tak fajnie cieplutko będzie. No, naprawdę. Bardzo urokliwie tutaj jest. Kafejki, znowu jakaś kafejka. A tu nawet kolejkę mamy. O, to chyba dobre piwo sprzedają. Dobre piwo, bo dużo ludzi w kolejce. No to przechodzimy na drugą stronę ulicy. Przeszliśmy na drugą stronę ulicy. Tutaj mamy taki duży plac. Przystanek tramwajowy. O, tutaj tramwaj dwadzieścia dwa. To myśmy nim dzisiaj rano jechali na zamek. No a teraz tu idziemy dalej tymi podcieniami. Bohemia Czech Republik. Popatrzmy tutaj na te kryształy czeskie. No, piękne, piękne. A tutaj mamy całą orkiestrę, która się kręci. Bombeczki. No, Czesi piękne szkło produkują. No, jak tutaj pięknie widać tą wieżę kościelną. I tam ludzie chodzą, czyli na tą wieżę dałoby się wejść. No, coś pięknego. Powiem wam, że teraz dopiero wieczorem Praga zrobiła się cudowna. Ta feeria świateł tutaj na tym starym mieście, na Hradczanach, no coś pięknego. Nawet tutaj te latarnie takie stylizowane na stare. No i tu już powoli zbliżamy się do mostu Karola.
Wyjdę teraz na środek ulicy, może mnie nic nie przejedzie. Będę szedł tak z boczku, ale chciałem wam pokazać, jak to pięknie się prezentuje tutaj. Bo jak idę przy samych budynkach, to nie mogę wam pokazać tych kamienic. A te kamienice podświetlone teraz wieczorem, no są bajeczne. Tu znowu jakiś sklep z kryształami. No i już mamy za chwilę.